Ona ma gołe cycki. Widzisz, że ona ma gołe cycki?
Nie, miał, miała stanik.
Cześć!
Witajcie ponownie. Z tej strony Blade i mój synek Bartuś.
Witam cię ponownie. I mój, i mój synek tata.
Bartusiowi szło tak dobrze. I mój synek tata, tak. Szło mu tak dobrze, że zdecydowaliśmy się od razu nagrać drugi odcinek z Quake'a trzy Areny. Bartuś, przywitaj się ładnie.
Cześć.
<laughs> Ślicznie. Dobra. Bartuś teraz gra na jakąś planszę, gdzie jest chyba jed... jeden właśnie człowiek, którego teraz Bartek zabił. Sierżant. Bartek sobie dobrze radzi, zaraz go trafił cię. <laughs> No życie. O, patrzcie, popatrzcie, on ma quad damage. A idzie z przodu. O, dobrze Bartek.
Zostawię go.
Zostaw.
Muszę go zostawić, bo sam nie.
Nieźle.
Jednak udało im się go bić.
W międzyczasie Bartek między pierwszym nagraniem a drugim rozegrał sobie jeszcze jedną mapę.
Gloria. Drugi. Jest.
Wygrał całą, było tam bodajże dwóch przeciwników. Ale to Bartek wygrał, zdecydował się jeszcze na jedno nagranie. Mówił, tata, nagrajmy jeszcze coś jednego. Bo mama to lubi. Ciekawe, czy oglądnie. Będzie dobrze wszystko.
Chyba będzie temi.
No dokładnie.
Takie coś obieskę.
Tak, tak, dokładnie tak.
Trzeba poszukać go.
Ty wygrywasz cztery dwa.
Trzeba poszukać drugiego, to ma coś takiego niebieskiego.
Niebieskiego. Aha, quad damage. No jeszcze się skończyło syn. Ojej, oj, oj, oj. cztery trzy. Dobry jest ten koleś.
To jest tego jest. Jest!
Jest niebieski. Mogę sprzątnąć.
Jest. Chodź damage.
Quad damage, no. Kurczę, chyba cię. Hmm. cztery cztery.
No to on mnie zabił. Szukam drugiego. Jest!
A, pięć cztery wygrywam.
Ale to on mnie bił. To on.
No, on cię zbił, no.
To on mnie gniwa. Nie gadłem. Jest! Już mu go zakończyło.
Będziesz szukać tych krzyżyczków.
Nie ma.
Tam są.
I dać mu popalić, bo on wygrywa.
Jest! O, a ty się on odliwa.
Wziął sobie apteczkę. O kurczę.
Jest Helsinki.
Ach, jest pięć pięć.
Jest są. Udało się.
No, masz regenerację.
Chodź, to mnie ty głowę.
Urwiesz mu głowę? No pięknie, sześć pięć wygrywasz.
Zostawię go sobie, bo on i, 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 i to sam. Tego się nie dam.
Nie da się, bo masz pełne życie.
Szukam następnego takiego bielskiego.
No, idź poszukaj.
Ale ciekawe, gdzie on może.
O, popatrz, idzie, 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 idzie.
Trzeba poszukać od zamek.
Pięknie. siedem pięć. Bo damage tam chyba się pojawia co jakiś czas, Bartuś.
Od zamek musi.
Potem się pojawia chyba regeneracja, teraz miałeś.
Od, chodź zamek musi gdzieś tutaj.
Tutaj się pojawia, no, ale na razie nie ma, musisz iść dalej.
Chyba może gdzieś tu być. Chyba poszukał kryjówkę.
Kryjówkę, tak.
Musi gdzieś być jego dom. Jest! Ale to nie... Ale to nie jest oddamek.
Pięknie! Nie, squad damage, no.
To chłopak.
Wygrywasz osiem pięć.
O!
Jeszcze dwa razy i wygrasz.
Więc.
No popatrzcie, o, miał quad damage.
Ale to...
Zniszczył cię.
Ale to on wygrywa, nie ja.
No, nie, ty wygrywasz osiem sześć.
Ale to on mnie zabił.
No za... O, popatrzcie, je, będzie, będzie, jest!
Szukam tamtego.
Dziewiąte.
Ha!
Ha, ha, ha! Brawo!
Udało mi się geniale.
Super chłop z ciebie.
Nie, to.
Zuch. Super, zmień sobie na rakietnicę.
Ale to już mi się kończyło. Muszę poszukać drugiego hot damage.
No, nowe będzie. Pie... Brawo!
Wygrałem!
Wygrałeś, teraz następną ładuj.
Pa, popatrz, to jest tu.
Popatrz, odblokowałeś poziom drugi. Bitterman. No to ładuj następną i tyle.
Udało się, już to odblokowałem!
Odblokowałeś, możesz grać dalej.
Pokażę to.
Może być i to.
Pokażę ci tam, to jest. Jest to dla mnie.
A to z tym Hunterem. To jest trudne.
Pobieram to. Pójdę tutaj. Do tego.
Teleportuj, będziesz miał broń. O, popatrz się. Uciekła ci.
Mogę masz. Jak to jedno, to będę miał coś takiego.
No, masz prąd, prądnicę.
Cicho.
Lightning gun.
Jak usłyszysz go, to powiedz. On! Jest!
On! Brawo!
Zostawię go.
Ale miała rów.
Zjedę tą skrzynkę.
Naboje.
Skrzynka?
Skrzynka. Ła!
Ha! Zobacz, jak go zobaczysz, to go biję.
Dobra, spoko.
A teraz się też podziałam. Chyba patrzę to. O! Synka. Jest. Mam rakietę.
Masz? Super.
Haha. Zajamy. Synka. Jest. Klon.
Gdzie ona jest? Możemy jej znaleźć.
A.
O, popatrz, jest.
Jest.
Gdzie? Gonią. Ojej. O, jest, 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 jest.
Oj, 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 oj.
Tam jest. Brawo, dwa zero.
Mam, mam rakietę.
Masz? Super. Weź sobie krzyżyk. Była tam? Nie widziałem jej.
Mm. Jest luna.
Zbroja, no.
A tutaj jest to z czerwonego.
Tam nie skacz. O, tam była. W lewo, w lewo, w lewo. Nie tam. Drugie lewo.
Jest. Uciekła.
Oj, oj, oj. Jest tu.
Oj.
O. On tu przyjdzie do ciebie. A jednak nie.
Jednak nie. Muszę ją poszukać. Gdzie on? Gdzie jesteś?
Wołaj ją, może przyjdzie.
Ej! Chodź tutaj!
No, już, już idę!
Chodź! To mi jedzie głowę! Opowiem ci bajkę!
Powiem ci bajkę, jak odpalił fajkę.
Jest!
A uciekł.
Jest! Była tam na górze.
Tak. O, jest.
Jest! Teraz poszła o to je. Mam rakietę.
Z rakiety ją. Pięknie. trzy zero.
Zostawię ją.
Zostaw.
Albo teren ją.
Ty sadysto mały.
Gdyż to umie, sam się tego zauczyłem.
<laughs> No ja cię tego nie uczyłem.
Ale to sam się tego uczyłem.
Wiem, wiem, zdolny chłop.
Jest!
Ojej, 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 O, wow, ma jeden punkt.
O, to, to zabiła mnie to i to.
No zostało, no kurczę. Tak, zabrała ci.
Nie zabrała.
Znaczy zostało tam, no.
Inka. Pokonała ją mam. A! Jest! A jak ona...
No, Hunter, daj się zabić Bartkowi.
A jak pana a tego...
Jaka poza.
A jak pana tego czerwonego basenu, to może się zabije.
No, tylko ona tam nie wpadnie raczej.
A jak ja ją...
A ty wpadniesz, to się na pewno zabijesz. To jest tam, wiesz, lawa.
Zaraz se zaraz se przekonamy.
To nie rzucaj się tam, masz pięć zwycięstw. Ona tam już wpadła raz. Ach, ma jedno, jedno ma.
Ona ma życie.
No, jedno zabójstwo. O, popatrz, była tam. Skoczyła na dół.
A i może mieć to samo, to ona ma.
Tak.
I już tam idę. Widzisz, to jest,
Widzisz, tam jest czerwone, to nawet nie chcę patrzeć, tam tak strasznie.
to jest czerwony basen Jawa.
Tak.
O, jest syzyk.
Jest krzyżyk.
Ale tamtego się nie dam.
Czerwony krzyż, krzyż na drogę.
Ale tego się nie da, a teraz się udało. Nie wiem, gdzie ona jest. A wi...
Poszukaj jej.
A ją dobiła, a teraz jej nie mam.
Wołaj ją. Cip, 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 cip.
Cip, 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 cip. Nie ma jej.
Jest.
Jest! There is. Widzisz, umie, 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 there is.
Gonią. O, popatrz się, w drugą stronę. Gonią. Brawo.
Jest.
Jest.
Jest. Jest otęta.
Brawo, jeszcze trzy tylko fragi.
O,
Jest.
jest.
Dawaj, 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 biją, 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 biją. Jeszcze tylko dwa. Poszukaj jakiejś broni.
Jest. Już ją mam. Widzisz?
No masz, ale to taka słaba.
Jest łapa.
I sobie weź tą.
Chyba poszła tutaj. Nie wiem.
Chyba tak.
Musiałem mieć te synki.
No bierz skrzynki. Jest, masz naboje.
To nie.
Zbroję weź.
Chyba poszła tutaj.
Coś tam, coś tam migało na dole.
Nie. To żółte to miga.
Aha, no to dobra, sorry. Sorry, nie wiedziałem.
E? What is to być? Ha! Czekaj, czekaj. Gdzie ona się podziała?
Słyszałem to.
Rośnie młody youtuber.
Jest!
Bigunium?
Jest, tatusiu.
Super, synku.
To ja mówię.
Gonią! Poszła chyba na dół. O nie, tam jest, na górze. Mitnęła. Do portalu poszła.
Tutaj? Nie! Poszła tutaj. A. Chyba poszła tam u górę. Nie wiem.
Być może.
O tak. Tata poszła górę.
Jest.
Widzisz, ona ma to samo, to ja.
No dokładnie.
Nie ma nam to nie.
O, pięknie, brawo.
Ha. O, ona ma gołe pyski.
Strzeli w cycki.
I ty co ona ma gołe pyski?
Nie, miał, miała stanik.
Mama gołe pyski. Na, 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 na. Mama gołe pyski, tatusiu.
Dobra, graj. No, rozwaliłeś mnie, chłopie.
A to był ty?
Co ja? To nie byłem ja. Graj, graj. Jeszcze raz musisz ją zabić.
A i może tylko ich zabić.
Tak.
Zabić. Muszę wszystkich ich zabić, wtedy ich dam.
Tak.
Aha. Chyba poszła tutaj. Nie tak! A to tak.
Gonią.
Chodź tutaj. Widzisz, jakie ona ma tyski?
Widzę. Brawo.
Wiedziałem.
Brawo.
A i może mieszem.
Jeszcze? Jeszcze jedna mapa? To ostatnia już, nie? O, ta jest fajna mapa. Szukaj broni.
Mam rakietę.
Super.
Mam si kulubki. A te synki a to dają mnie kulubki.
Skorupki. O, popatrzcie, ile ich tu jest. Goni ich.
Podoba ci się ten?
Jako postać mi się nie podoba. Taka jest nijaka.
A mi się podoba.
Brawo.
Żeby go zostać.
Masz jeden punkt.
Teraz ja muszę go tamtego drugiego. Szukam go.
Szukaj, szukaj. On gdzieś tam jest. Nawet chyba trzech jest. O.
Jest.
O, brawo! Zbroja.
Donia.
O, jest jeszcze jeden. O. O, dwóch naraz skosiłeś. Bum.
Jeszcze jeden.
Pięknie. Bum. O, to ładną rozpierniczę.
Popatrz, ten ma to!
Nie, nie strzelaj w niego! Bo by cię, byś się zabił. A masz pod damage. Musisz szukać tych krzyżyczków.
A? Chodź tutaj, to mi jedzie głowę. I ty sam się a nauczyłem tego mówić.
O. <laughs> No, fajne masz powiedzenie. <coughs> Ale mnie dusi. Oj, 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 oj. Uuu.
Uuu.
No to bierz go, dziada.
Co tu?
Pięknie.
Zostawię go.
Zostaw go, zostaw. O, popatrz jeszcze jak. Bam, bam, bam.
Ale si.
O, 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 bo masz tylko, masz tylko siedem.
Pozatakuje.
Ale masz dwanaście fragów, dobry jesteś.
Poza...
O, trzynaście.
Zostawię go,
Zostaw, abyś teraz strzelił, to byś zginął.
A jak chcieli, a jak chcieli, to się zabije.
Dwa.
Uuu, mam rakietę.
Masz rakietę, nie skacz, bo się zabijesz. Jeden frag w minus.
Ale to on, on jest to.
Graj, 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 graj. Dasz radę, graj.
O!
Mm. O, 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 ile ich jest? O, o, o.
A i ten mnie zabił, bo on jest taki.
Dobry jest. Grant. O, idzie, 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 oko idzie. Bij go, bo pisał. O, zabiłeś go. Co tam jest? Nic. Coś cię strzela. Pięknie. No. Jak się urodził.
Nie. A teraz mają być trzy.
O, quad damage.
Demet!
Bierz go.
O! Ale to, to.
No, masz już siedemnaście fragów.
Ale to you had demet.
On cię dogania.
O!
Zbroja.
Syzyk. Ale
Pięknie, jeszcze dwa. Brawo! Wygrałeś! Moi drodzy, tyle na dzisiaj. Bartuś pokazał pięknego skilla, grając w Quake'a trzy Arenę. Dzisiaj to wszystko. No to na razie, następnego razu. Bartek, powiedz cześć.
cześć, a i może miesę.
Dobra, to Bartek będzie robił jeszcze, a my się teraz żegnamy. Na razie, strzała!